Dobry wieczór Państwu. Będę miał przyjemność spędzić z Państwem pozostałą część dzisiejszego wieczoru. Już za chwilę razem z Państwem obejrzę film z gatunku, który ja osobiście lubię najbardziej. Film lotniczy, a jeżeli dodam jeszcze, że jest to film lotniczy wojenny, to już tylko zacierać ręce. Tak więc siadam sobie wygodnie w moim fotelu i...
Spotkałem gościa na ulicy i tam zaczęliśmy gadać o wolności. I koleś wyjeżdża do mnie <laughs> z takim tekstem, że wolność trzeba sobie kupić teraz. Że trzeba się naszarpać i mieć hajs. I dopiero wtedy możesz być wolny. A ja mu powiedziałem, że wtedy dopiero stajesz się prawdziwym niewolnikiem.
Magik był bardzo fajnym człowiekiem, w ogóle był bardzo wesoły, miał dużo fajnych pomysłów, a ja zawsze je realizowałem, bo tylko ja byłem w stanie, nie wiem, podejść do pani kasjerki w sklepie, zrobić jej beatbox i powiedzieć, że chcę wody mineralną. Magik mi w tym towarzyszył, potrafił zarapować do mojego beatboxu i poprosić dwie wody mineralne. Był bardzo fajnym człowiekiem.
Jeśli o mnie chodzi, to w ogóle nie słyszałem o Magiku. Miałem swoją jazdę, skuter, bass attack, klasyka.
Ej, ale aż smoła leci.
Dziękuję, ale co ja mam sam rymować? Przepraszam. Kto będzie rymował? Ja! To jest klub hip-hopowy, impreza hip-hopowa, rap, elo! Ja! A on chce.
Technika fokusonika wynika z tego wielkiego jak galaktyka. Nie brakuje mi żadnego składnika do mojego jacka, na mnie nie dotyka. Pozwolisz, że posłużę się przykładem.
Jasne.
Jest pewien słowo, który nie jest gadem.
Z góry bardzo przepraszam wszystkich fanów tego utworu. Nie zależy mi na tym, by być kanonizowanym. Ja to ja, więc jako ja chcę być znanym. Prawdziwym jak prawdziwek, nie jak sweter zanilany. Jedną zasadą wciąż motywowany. Bądź własną osobą, bądź sobą, bądź sobą. Niech twa osoba będzie ozdobą. Nie jednorazowo, lecz całodobowo. Trafiam białym w czarne jak kulą bilardową.
Ostatniej litery ma pan piętnaście sekund. Bardzo pana proszę, żeby pan się nie śpieszył, bo mieliśmy różne przygody.
To powiedz pierwsze. A, czym chata bogata, tym rada.
Czym chata bogata, tym rada.
To nie do wiary, to czary mary, słyszę w oddali. To surrealizm, jak Salvador Dali. M, A, G, I, K, tak jak Mulder i Scully. Za was jointa spali tym, co się odwrócili. B F K nie są mili, jak mili wanili, czyli zapraszam skurwysyny na me narodziny. To nowiny z wykopaliska miejska mieliny.
I pamiętajcie, kochani, że marzenia i szczęście to nie zawsze to samo.
Amadeo, pozycja szósta z miejsca piątego. Tydzień temu wszyscy myśleliśmy, że już ta piosenka pożegna się z naszą telelistą Disco Relax. Z miejsca dziewiątego jednak i tu kolejna niespodzianka na pozycję piątą z powrotem Redox i
Słuchajcie, mam znajomków tu w telewizji regionalnej, machnął wam takiego klipa, że mucha nie siada.
Takiego?
Musimy się zastanowić.
To za, za pakt trzech.
Za koncert w Spodku.
Za P F K i... I żebyśmy jeszcze Fryderyka dostali.
Halo, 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 wielki bracie, wielki bracie, jestem Sot, jestem Sot z Pakty, tutaj.
Krótka wyskakuje magikowi z dłoni. Chłopcy w napięciu śledzą jej lot, póki nie wpadnie w dziurę. Najgorzej w dachu hali pod szybem. Potem zrywają się i pędzą w dół po metalowych schodkach.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Widziałem,
Ledwo widoczne zarysy ścian i stalowych konstrukcji. W mroku błyskają trzy płomyki. Chłopcy, przyświecając sobie pochodniami z poskręcanych papierów, badają dokładnie podłogę hali.
On ma dzisiaj urodziny.
No już, zaraz! Ma rok dopiero.
Wiesz co, no dobra, idź już sobie lepiej, wiesz?
Magik wychodzi i strzela drzwiami.
Justyna odwraca się. Przechodząc obok telefonu, zatrzymuje się na chwilę i wyrywa kabel z gniazdka. Gdybam, gdyby to nie było na niby, gdybam, gdyby to nie było na niby, gdybam, gdyby to nie było na niby, gdybam, gdyby, gdy, gdyby świat cały obrósł w niebieskie migdały, gdyby magik był doskonały.
Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie, sobie słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany. Potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany. Ty też jesteś Bogiem, tylko wyobraź to sobie.
Pełni poczytalny, za czyny swe odpowiedzialny, jak ty nieprzemakalny, pędzi tu jak halny, wyprzedza świat realny, nawiedza wirtualny, system binarny, materiał łatwo
W sensie sens jest jedynym awansem, balansem, na punkcie równowagi. Korekta uczy się ponadto na specjalnych efektach C, S M O K A kartki biel, A M B L O K E J B L, lekko nie jak.
Dawaj się!
Z każdym dniem łapię chwile ulotne jak motyle. Na stałe koduję we fragmentach bądź całe. Zapamiętałem już ich bez liku, wszystkie mam w sobie, a żadnej w pamiętniku.
Zachwycam się chwilami, jak dobrymi produkcjami, momentami pomiędzy oddechami. Życie falami, tsunami zalewa doznaniami i bodźcami.
Chwile ulotne chwytam, jak sygnał satelita. I ta różnica nie krąży po orbitach, lecz twardo stąpam po chodnikach.
Łapię chwile ulotne jak ulotka. Ulotne chwile łapię jak fotka. Kocham tylko tych, co na to zasłużyli. Nie przepuszczę żadnej chwili.
Piotrek, gdzie ty jesteś?
Czy on się jeszcze nie położył?
Ludzie w